Bujdy na resorach.
Jakie bójdy, jak prawda.
Złomek i wehikuł czasu.
Witaj, McQueen. I ty też, Złomku. Dzień dobry, kochanie.
Złomek, a jak się tych dwoje poznało?
O, to jedna z lepszych, proszę ja ciebie, historii naszej mieściny. Wszystko zaczęło się tydzień temu.
Tydzień temu?
Cicho i daj mi dokończyć historię. Więc było tak. Wieszałem sobie przydrożny zegar i nagle... <laughs> O, ale żem oberwał. Coś mi klimę pozatykało. A, psich! Siwy! Dym! O, wow, to na pewno ta słynna jaskinia tylnych świateł. No, patrzcie na te lampogmity. W domu to normalnie nikt mi wiary nie da. A co dopiero? Miasto mi gdzieś wcięło. Ej, a kto to?
Czołem, partnerze!
Stasieniek?
Zgadza się! Wędrowny sprzedawca korków do chłodnic. Mam korki małe i korki duże. Wszystkie kolory, rozmiary, firmy i modele. Koreczki dla panieneczki, jak i dla panów. Coś wybieramy?
Dzięki, postoję.
Skoro kolega nie życzy sobie korka, to ja pakuję wystawę do worka. Do Kalifornii droga daleka, a tam aż roi się od klienteli!
Chwila, moment. Jeśli Stasinek odjechał stąd w przeszłości, znaczy, że... A! W przyszłości nie będzie tu miasta. Muszę uratować Chłodnicę Górską.
Ta, jasne, jasne. Każdy wie, że podróże w czasie to bójda.
Siema, złom, siema, złom. McQueen, potrzebuję pomocy. Strzała, złomku, strzała, złomku. O nie! Trzeba zatrzymać Stasieńka. Ech, nie ruszaj się. Hej, Stasieńku! Znalazłem klienta, który nie pogardziłby nowym korkiem od chłodnicy.
A to ciche, co? Klient w potrzebie. <laughs> Czołem, partnerze. O, chyba znajdzie się coś w twoim rozmiarze. O, pasuje jak ulał. Tak, tak, część mam jak oryginalne.
Ale pomyśl, chłopie, mógłbyś pomagać zmęczonym podróżnikom przemierzającym pustynię, opychając im korki od chłodnic.
Wiesz, pomyślunek doprawdy niczego sobie.
Jest tu miejsce, gdzie można się trochę schłodzić?
Ho, ho, naturalnie. Proszę za mną, kolego. Zalejcie sobie spokojnie do pełna, a później znajdziemy wam nowiutkie koreczki. Coś szykownego, co panowie na to?
Zgoda, weźmiemy dwa.
A może byś tak wybudował miasteczko obok tego górskiego, chłodzącego źródełka?
Chłodnica górska. To się nazywa mieć silnik pod maską. Pomyślmy, tutaj mógłbym postawić sklep z korkami do chłodnic, a tam hurtownię oleju.
O, w rurę to chwilę potrwa. Pogońmy nieco bieg Ach!
Tuż obok wieżę ciśnień, żeby się z